My, Polacy, zawsze narzekamy na swój kraj, szczególnie wtedy, kiedy jest lepiej, prawda? Bo my chcemy, żeby zawsze było jeszcze lepiej, ale to jest normalne, to jest socjologia czysta. Ale proszę Państwa, ten kraj zawsze zostaje i mieszka w naszych sercach. Pamiętać trzeba o tym, jak to wyglądało w okresie rozbiorów czy w okresie wojen, kiedy Polacy zawsze do tego kraju wracali myślami, mimo to, że często pochodzili z zupełnie innych opcji politycznych, albo w ogóle też byli apolityczni. Ale ten kraj zawsze im przyświecał i zawsze decydował o ich wewnętrznym myśleniu. Adam Mickiewicz pisał w epilogu do Pana Tadeusza. Dziś dla nas w świecie nieproszonych gości, w całej przeszłości i w całej przyszłości, jedna już tylko jest kraina taka, w której jest trochę szczęścia dla Polaka. Kraj lat dziecinnych, on zawsze zostanie święty i czysty jak pierwsze kochanie. Proszę Państwa, i te słowa odnoszą się nie tylko do okresu Mickiewicza czy do okresu późniejszego. W nas, Polakach, zawsze to drzemie. Obojętnie, czy pracujemy w kraju, czy na obczyźnie, czy narzekamy, czy nie narzekamy, ale zawsze wracamy myślami do Polski. Proszę Państwa, ja teraz poproszę Julię Turowską i utwór Jest takie miejsce, jest taki kraj. Zapraszam.
Jest takie miejsce u zbiegu dróg, gdzie się spotyka z zachodem wschód. Nasz pępek świata, nasz biedny raj. Jest takie miejsce, taki kraj. Nad pastwiskami ciągnący dym, wierzby jak mary w welonach mgły. Tu krzyż przydrożny, tam święty gaj. Jest takie miejsce, taki kraj.
Kto tutaj zechce w rozpaczy tkwić, załamać ręce, płakać i pić, ten święty prawo ma bez dwóch zdań. Jest takie miejsce, taki kraj. Nadziei uczą ci, co na stos potrafią rzucić swój życia los. Za ojców groby, za trzeci maj. Jest takie miejsce, taki kraj. Z pokoleń trudu, z ofiarnej krwi, zwycięskiej chwały nadejdą dni. Dopomóż Boże i wytrwać daj. To nasze miejsce, to nasz kraj.